Siema, jestem Foxy. Dzisiaj jesteśmy na najlepszym serwerze na świecie PvP. Zobaczycie, jaki jest dobry zaraz w tym filmie, bo oczywiście gramy sobie combo na 100 MS-ach i zobaczycie, jak się zabija typów na takich MS-ach. Dobra, dziena i przechodźcie do oglądania Eldo.
Niebieski Ranger, Niebieski Ranger, Power Ranger, Power Ranger. To moi ludzie, moi ludzie. Żadne leszcze, żadne leszcze. Jestem dzieckiem, jestem dzieckiem. Zjadam ciebie, zjadam ciebie. Zjadam cebulę, zjadam cebulę. Jesteś lejsem. Niebieski Ranger, Niebieski Ranger, Power Ranger, Power Ranger. To moi ludzie, to moi ludzie. Żadne leszcze. Jestem dzieckiem, jestem dzieckiem. Zjadam ciebie, zjadam ciebie. Zjadam cebulę, zjadam cebulę. Jesteś lejsem. Jestem Gucio. Power Rangers. Jem chipsy! Daj par więcej! Daj par więcej! Gram w piłkę! Bramek par strzelę! Nagrywam muzykę! Nagrywam muzykę! Mam więcej wyświetleń niż ty raperze! Ja jestem piłkarzem! No i gram lepiej! Strzelam, strzelam na bramkę! Tak jak Messi! Strzelam, strzelam na bramkę! Jesteś kiepski! Strzelam, strzelam na bramkę! To jest niemożliwe! Czy ja się nie mylę? Czuję się jak ranger. Potwory zabiłem. Niebieski Ranger, Niebieski Ranger, Power Ranger, Power Ranger. To moi ludzie, moi ludzie. Żadne leszcze, żadne leszcze. Jestem dzieckiem, jestem dzieckiem. Zjadam ciebie, zjadam ciebie. Zjadam cebulę, zjadam cebulę. Jesteś lejsem. Niebieski Ranger, Niebieski Ranger, Power Ranger, Power Ranger. To moi ludzie, to moi ludzie. Żadne leszcze. Jestem dzieckiem, jestem dzieckiem. Zjadam ciebie, zjadam ciebie. Zjadam cebulę, zjadam cebulę. Jesteś lejsem. Yeah, zombie, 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 zombie. Jadam ciebie.
Dobra, widzicie, tak się kończy gra na PvP Temple na 100 lajków, makierko na 50 lajków macie tekstur paka, ale i tak nie wbijecie, dlatego chuj wam w dupę, koteczki elo.